Dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj takie nagranie wideo. Organizacja Świadków Jehowy według byle jakich. Był kiedyś taki polski serial i tutaj chciałbym zrobić takie porównania, takie analogie, biorąc pod uwagę wypowiedzi Ferdynanda Wspaniałego oraz jego żony Halinki. No i odniosę te znane i śmieszne wypowiedzi do życia Świadków Jehowy i przeniosę to na grunt organizacji. Pierwsza wypowiedź. Proszę mnie natychmiast opuścić. Wynoś się pan stąd, bo pan tu nie mieszkasz, tylko u siebie na górze. Ferdek tak y, wyprasza pana Boczka. Jak to wygląda w organizacji? Kiedy na przykład ktoś ze świadków postanawia odejść, bo doszedł do wniosku, że nauki ciała kierowniczego, interpretacje ciała kierowniczego są bardzo błędne i świadkowie, którzy są zmanipulowani, zindoktrynowani, są fanatykami, niejako mówią byłym głosicielom: opuść naszą religię, jako wynoś się z naszej rodziny. My nie będziemy utrzymywać z tobą kontaktów, nie będziemy z tobą rozmawiać. Nawet nie powiemy ci zwykłe dzień dobry na ulicy, czy w innym miejscu, jak będziemy cię widzieć. Czyli świadkowie stosują taki ostracyzm wobec byłych głosicieli. I to jest niestety bardzo przykre. Nawet dochodzi do tego, że ktoś nie może zobaczyć swojego wnuka czy wnuczkę. Nawet do takich sytuacji dochodzi. Inna wypowiedź Ferdynanda Wspaniałego. W tym kraju nie ma ludzi, w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem. Ferdek w ten sposób usprawiedliwia swoje bezrobocie. I jeszcze często powtarzał, a robić nie ma komu. Może świadkowie nie mówią, czy nie mówili, że w moim kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem. Ale weźmy pod uwagę wcześniejsze lata. Lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, lata międzywojenne. Przecież bardzo wielu świadków miało tylko zawodowe wykształcenie, skończoną podstawówkę i dawaj w pionierkę, głosić, tak, poświęcać, dziewięćdziesiąt godzin miesięcznie, niektórzy nawet i więcej, sto dwadzieścia, sto czterdzieści godzin miesięcznie na służbę kaznodziejską, na służbę dla organizacji, dla Towarzystwa Strażnica, dla ciała kierowniczego. A w latach siedemdziesiątych, na początku lat siedemdziesiątych, jak świadkowie byli przekonani, że będzie koniec świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, to dużo osób miało ukończoną tylko zawodówkę, podstawówkę i w teren szli pionierować, bo będzie koniec świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Nawet osoby starsze, yy, rezygnowały z pracy, zwalniały się z pracy albo sprzedawali swoje firmy, żeby więcej głosić, bo zbliża się koniec świata. A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku koniec świata nie przyszedł. I można by powiedzieć, że ci ludzie jakby się usprawiedliwiali. Nie czas na pracę teraz. Nie trzeba pracować zawodowo, tylko trzeba głosić. W pewnym sensie naśladowali Ferdynanda Wspaniałego. No ale mamy też w organizacji liczną grupę darmozjadów, armię darmozjadów. Pionierzy specjalni, nadzorcy podróżujący, członkowie komitetów oddziałów, włącznie z ciałem kierowniczym. Trzecia wypowiedź Ferdynanda Wspaniałego. Ta menda jedna, ta menda łysa, paździoch, wrzód na zdrowym organizmie całego narodu. Tutaj Ferdyn-, Ferdynand komentuje usposobienie Mariana. Może świadkowie nie mówią o kimś, że to jest menda, ale często, bardzo często o byłych świadkach mówią kłamcy, zwodziciele, oszczercy, Filistyni. A nawet słyszałem taką wypowiedź, że o byłym świadku, że to jest antychryst. No, okropne. Pod tym względem w pewnym sensie świadkowie z organizacji naśladują Ferdynanda. Czwarta wypowiedź tego mężczyzny, który mówił do swojej córki dość często: smarku jeden, gówniara. Tak, y, właśnie Ferdynand mówił o swojej córce, gdy był zdenerwowany. W organizacji nieraz było obrażanie dzieci, poniżanie dzieci, dawanie niepotrzebnych klapsów, bicie dzieci, jak były niegrzeczne na zebraniu. A one miały prawo być niegrzeczne, bo to już była późna pora. Zebranie trwało prawie dwie godziny. To nie dziwota, że małe dzieci były niecierpliwe. A rodzice nadmiernie karcili.
Bardzo karcili, bili dzieci. Wiem o tym, bo słyszałem o tym od niejednego świadka Jehowy. No, nie będę tutaj omawiał tematu pedofilii, tylko wspomnę, że bardzo wiele dzieci było molestowanych przez swoje, przez ojca, przez wujka, innego krewnego, albo przez świadka Jehowy, który nie był spokrewniony. O tym dużo pisało na Facebooku i były też nagrania na YouTube. Kolejna, taka piąta wypowiedź. Halinka słusznie narzeka, że chciałaby co nieco więcej od życia i od Ferdka. Ferdek taki odpowiada: ale Halinka, co ty chcesz? Pralkę masz, prawda? Lodówkę też, ciepło masz, spanie masz, telewizor też masz i tak dalej, i tak dalej. Czego chcesz więcej? Ferdynand usiłuje uświadomić swojej żonie, w jakich luksusach ona żyje. Ale tam nie było luksusów. Ciało kierownicze i organizacja często stosowała taką manipulację, że jak ktoś chciał mieć na przykład lepszy dom, nowy samochód, lepszy, nowoczesny telewizor, nowy rower, motocykl, nowy samochód, czy cokolwiek innego, to już się wmawiało, że ktoś taki chce żyć w luksusach. A nie zawsze posiadanie nowej rzeczy, nowego urządzenia, nowego domu to życie w luksusach. No ja rozumiem, jakby ktoś tam miał kilka domów, setki urządzeń, to nawet nie pochwalam tego, bo taka osoba może już potem nie mieć czasu dla siebie, dla współmałżonka, dla dzieci. Ale posiadanie czegoś nowego, lepszego to nie jest życie w luksusach. To jeszcze nie jest życie w luksusach. A tutaj organizacja ma, stosowała manipulację, że jak chcesz mieć coś nowego, no to już będziesz żył w luksusach. Nie będziesz miał niby czasu dla Boga. Ale tu chodziło o to, żebyś miał czas jako świadek dla nich, dla organizacji. Żebyś często głosił, czytał publikacje, żebyś był do ich dyspozycji. O to chodziło. Jeszcze szósta wypowiedź. Teraz Halinka mówi do Ferdka.
Ale wpierw on zadaje jej pytanie. Halincia, śpisz? A Halinka odpowiada. Trzeba wstać, żeby rano do roboty wstać. Jak to wyglądało w organizacji? Tak, trzeba było wstawać w różne dni, a to zbiórka wcześnie rano, zbiórka do służby w sobotę, w niedzielę, albo wcześnie rano w niektórych zborach wstawać na zebranie. Pamiętam, że w jednym zborze zebrania były o ósmej trzydzieści, albo trzy razy w roku trzeba było bardzo wcześnie wstawać, żeby zdążyć na większe zgromadzenia. I wstawało się o siódmej, o szóstej, a nawet o piątej rano, żeby się ze wszystkim wyrobić. To może przypominać taką też komedię w organizacji. Ale niestety to jest nie tylko komedia, ale to są nieszczęścia i dramaty, zaburzenia psychiczne, emocjonalne, a dochodzi też nieraz do samobójstw. Yy, chciałbym przeczytać z drugiego listu do Tymoteusza, trzeci rozdział, werset trzynasty. Te słowa bardzo dobrze pasują do tej organizacji. Ludzie zaś źli i oszuści coraz bardziej brnąć będą w zło, błądząc sami i drugich w błąd wprowadzając. Ciało kierownicze wprowadza w błąd świadków, ale też w błąd wprowadzają nadzorcy podróżujący, członkowie komitetów oddziałów, nadzorcy stref, niektórzy starsi, słudzy pomocniczy. Tak, czyli w organizacji część ludzi jest zwodzona, wprowadzana w błąd, ale ci sami ludzie innych świadków wprowadzają w błąd na niewłaściwą drogę, na niewłaściwe tory. Odciągają od Pana Jezusa i od wybawienia. Ta organizacja to niejako świat według byle jakich. To tak pół żartem, pół serio. Warto więc pomagać świadkom wyjść z tej, z tej chorej i byle jakiej organizacji. Warto też modlić się za nimi, żeby Pan Jezus poprzez Ducha Świętego pomógł im zrozumieć, że, że są w sekcie, że są w sektokorporacji i żeby tę chorą organizację jak najszybciej opuścili.
Na koniec chciałbym przekazać Wam wszystkim pozdrowienia, również osobom, które znam, które mnie znają. Między innymi pozdrawiam Bożenę, Filipa, Patryka, Jarka z Górnego Śląska, yy, tych byłych świadków, którzy należą do kanału jak Beryjczycy, osoby, które są aktywne na innych kanałach, na YouTube czy na Facebooku. Pozdrawiam też Dawida z Jastrzębia i wielu innych wspaniałych, wartościowych ludzi. Dziękuję za wysłuchanie i każdemu z Was, szczególnie wierzącym, życzę dalszych błogosławieństw od Boga w kolejnych dniach Waszego życia.